Na pewnym poziomie ten świat jest również, mojej powieści jest również światem o ludziach skrzywdzonych. Natomiast to, co nie było moją intencją, a co się trochę stało, to była próba umiejscowienia tego w dyskursie aktualnie pańszczyźnianym, że to jest jakaś krzywda chłopów. Nie, to, to nawet nie było moją intencją.
Rzeczpospolita, rzecz wspólna. Dzisiaj mówimy może bardziej wspólnota polityczna. To przecież też nie jest obojętny termin.
Jak sięgniemy po pisma koszowe czy pisma z okresu pierwszego bezkrólewia, gdzie się wypowiada właśnie szlachta, oni mówią wprost, to my jesteśmy tym państwem.
Dzisiaj jesteśmy kuszeni taką formułą liberalną, która mówi o rządach ekspertów. Zniecierpliwia nas, denerwuje e, złodziejstwo w kręgach władzy, niekompetencja, więc mówi się nam, przyjdą jacyś eksperci, mityczni eksperci i będą nami zarządzać.
Tak.
Fachowcy, rządy fachowców. Republikanizm jest jakby na antypodach takiego myślenia o polityce.
Tak, można było powiedzieć troszeczkę inaczej, że tam będą fachowcy, ale z kolei cnotliwi. Na takiej zasadzie, że ci najbardziej cnotliwi będą najlepszymi obywatelami i oni będą właśnie rządzili. Dlatego też kwestie moralności były bardzo istotne w pierwszej Rzeczpospolitej, bo one bezpośrednio wynikały, no dobry obywatel to jest cnotliwy obywatel.